Dzisiaj jesteśmy na spotkaniu z organizacjami rolniczymi z krajów sąsiadujących z Ukrainą. Dziękujemy panu ministrowi, że zaszczycił nas swoją obecnością, że przyjechał, mimo tego, że jest krótko ministrem, niedawno został powołany, to jest blisko tych spraw rolniczych, jest blisko tej solidarności, która tutaj jest tworzona wśród tych wszystkich związków, które tutaj przybyły na to spotkanie i chcemy wypracować. Wypracowujemy te różne sprawy, które są nam bliskie. Zboże, te wszystkie produkty, które przyjeżdżają z Ukrainy, które destabilizują nasz rynek. Dlatego tutaj jesteśmy dzisiaj po to, żeby znaleźć konkretne rozwiązania, żeby umocnić te postulaty, które były, ale oprócz tego jeszcze i wzmocnić pana ministra, ale też i udać się do Komisji Europejskiej po prostu, żeby powiedzieć, że trzeba wprowadzić cła, że te cła muszą być wprowadzone, dlatego że niestety, ale bez tego nasz rynek, czy to rynek zboża, czy rynek owoców miękkich, czy rynki, które są, te wszystkie rolnicze, które dzisiaj mają duże problemy, żeby się ustabilizowało, żeby te cła, które powinny być wprowadzone, pomogły nam, żeby nasze te gospodarstwa rodzinne, które tutaj są, mogły normalnie funkcjonować, żeby te firmy, które mają problemy finansowe, które kupiły drogie zboże, mogły normalnie wyjść z tego całego impasu. Panie ministrze.
Dziękuję bardzo, drodzy Państwo, ja bardzo dziękuję za to spotkanie. Tak jak tutaj Pan Przewodniczący powiedział, ono było zorganizowane dosyć szybko, ale jest zorganizowane na odpowiednim szczeblu, bo są to organizacje rolnicze z wielu krajów, nie tylko z Polski, ale również organizacje rolnicze z Czech, ze Słowacji, z Rumunii, z Węgier, z Bułgarii, chyba wszystkie wymieniłem kraje, wszystkie. Także tutaj możemy wspólnie na tej płaszczyźnie rozmawiać o przyszłości, szczególnie o tej sprawie, no, która nas wszystkich boli w tym momencie i która nam ciąży, to znaczy sprawę zboża i innych produktów wpłyną do Europy. My zdajemy sobie sprawę, że Ukrainie trzeba pomagać. Wiemy o tym, że to jest jakby cel nas wszystkich, żeby pomagać, ale musi to być równomiernie. Nie może być tak, że w tej sprawie pomagają tylko niektóre kraje, które są najbliżej i ponoszą koszty tej pomocy, a inne kraje nie ponoszą kosztów. Dlatego tutaj wspólnie organizacje, jak również ja po tym spotkaniu zwrócę się do moich odpowiedników z tych krajów, żebyśmy wspólnie wystąpili do Unii Europejskiej, żeby bardzo mocno zrewidowała sprawę ceł, cła, ceł od czerwca, bo to jest jakby najważniejsza rzecz, żebyśmy to wspólnie zrobili w ten sposób, żeby ta alokacja, tak to nazwijmy, tych produktów była równomierna, rozłożona po Europie. Drugą rzecz, którą chcemy bardzo mocno powiedzieć, tutaj wypadło ze strony organizacji, ale również ja to chcę bardzo mocno podkreślić, że również do Europy płynie zboże rosyjskie. I to też jest bardzo ważna rzecz, z którą musimy się zwrócić do Unii Europejskiej, że cenę To, że jest tak niska cena w Europie, w całej Europie, bo to nie jest tylko kwestia Polski czy tych krajów, które są frontowych, ale to, że jest tak niska cena zboża w całej Europie, jest również winą również tych właśnie tego, że płynie zboże rosyjskie do Europy. To jest wspólne wystąpienie. Solidarnie, tak jak tu organizuję, bo organizuje Solidarność Rolników Indywidualnych to spotkanie, solidarnie, wspólnie możemy w tej sprawie pomóc. Ja naprawdę dziękuję wszystkim, mimo emocji. Drodzy Państwo, ja to rozumiem, że są emocje. Ja też jestem związkowcem i rozumiem te emocje i rolnikiem i wiem, jak to jest duży problem, ale mimo to dziękuję za to, że możemy usiąść przy stole i na ten temat rozmawiać i wspólnie możemy walczyć o tę sprawę. Dlatego ja jestem do dyspozycji, mimo że to na tym spotkaniu byłem tylko godzinę, ale wiem, że to dalej spotkanie będzie trwało. Związki wypracują swoje stanowisko, które przekażą mi, a ja, jeżeli związki pozwolą, szczególnie mam tutaj apel do związków, które są z innych krajów, żeby wystąpił, albo Państwo wystąpicie również do swoich ministrów w tej sprawie, do moich odpowiedników, żebyśmy wspólnie razem mogli o te sprawy walczyć. Bardzo dziękuję mediom, które są które będą transmitować, czy transmitowały to spotkanie, bo to naprawdę jest jedna z ważniejszych spraw, które w tej chwili stoi przede mną. Ja biorę na siebie też pewną odpowiedzialność i to wiem, że to jest przede mną. Dziś jeszcze będzie spotkanie z sztabu kryzysowego, który zwołał premier Mateusz Morawiecki, sztabu kryzysowego ministrów, którzy mogą w tej sprawie coś pomóc. Chodzi nam przede wszystkim o tym, żeby to zboże, które już jest w naszym kraju, żeby jak najszybciej z Polski wyjechało, przynajmniej do tego stanu, żeby z jednej strony zabezpieczyć przed jakimś tam kryzysem znowu braku zboża, bo to oczywiście za to też musimy odpowiadać, ale żebyśmy przygotowali magazyny do następnego sezonu. To jest jakby najważniejsza sprawa, którą będziemy wspólnie robić. I dlatego przepraszam, że muszę wyjechać, ale jadę na to drugie spotkanie. Ale jeszcze raz dziękuję wszystkim związkom, że mimo emocje są, to rozmawiamy na te tematy. To jest bardzo ważne, że możemy rozmawiać. Ja jestem do dyspozycji oczywiście na przyszłość, dlatego bardzo Państwu dziękuję za to spotkanie i musimy tą sprawę wygrać, bo to jest ważne dla naszych rolników, dla tych rolników, którzy tutaj organizacje dzisiaj są, reprezentują nas na tym spotkaniu.
Ja chcę podziękować wszystkim organizacjom, które graniczą z Ukrainą. Po prostu zebraliśmy się tutaj dzisiaj, żeby przedyskutować i powiedzieć o tych problemach i znaleźć pomysły na to rozwiązanie. I dobrze, że mówimy tak naprawdę tym samym językiem, tym językiem rolników, którzy mają te same problemy. Czy to będą Rumuni, Bułgarzy, Węgrzy, Czesi czy Słowacy. Wszyscy mamy to samo. Napływ zboża, napływ innych produktów, jajek, mleka, masła, tego wszystkiego, co płynie z Ukrainy, po prostu, tak jak wcześniej wspomniałem, zdestabilizowało nasze rynki, po prostu musimy się przed tym bronić, ale to nie jest to, że my uderzamy w Ukrainę. My musimy znaleźć dojście do Komisji Europejskiej, która powinna zmienić te regulacje, te wszystkie przepisy, które pozwolą nam na to, żebyśmy mogli jako te kraje normalnie funkcjonować, żeby nasze gospodarstwo mogło się normalnie rozwijać i mogliśmy z tego normalnie żyć.
Tak jest.
Dziękuję panu ministrowi, mimo tego, że krótko jest. Ja wiem, że jako minister jemu się też dużo dostaje, ale no taka kolej rzeczy. My jesteśmy po to, żeby tutaj jako rolnicy przede wszystkim znaleźć potrzebne rozwiązania i te pomysły, które dzisiaj wypracujemy, przedstawimy panu ministrowi. Jak on do tego podejdzie, zobaczymy, ale wierzymy w to, że ta współpraca jest, że ministerstwo i polska racja stanu jest za tym, żebyśmy mogli normalnie jako rolnicy żyć w Polsce i cieszyć się z tego, że możemy pracować, bo dzisiaj rolnictwo to jest jedną z najważniejszych gałęzi w kraju. A że tutaj z sobą rozmawiamy, krzyczymy, może są te emocje, nerwy, to wszystko, ale po prostu siadamy i znajdujemy te rozwiązania i przedstawiamy to ministerstwu.
Emocje. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu bardzo.
Kto będzie na tym spotkaniu w Warszawie? Jaki będzie skład? Jakie ministerstwa? Co zamierzacie?
Ja będę mówił teraz z pamięci, nie wszystkim może wypowiem, ale na pewno będzie Ministerstwo Aktywów Państwowych, na pewno Ministerstwo Infrastruktury, Ministerstwo pana ministra Adamczyka, na pewno Ministerstwo Rolnictwa, nie wiem, chyba Ministerstwo Zdrowia. Ja nie mam w tej chwili całej listy, także tutaj mówię troszkę z pamięci, ale te resorty, które w tej sprawie mogą pomóc, będą jakby w skład wchodzić tego zespołu kryzysowego.
A z czyjej inicjatywy to spotkanie?
Oczywiście z inicjatywy premiera Mateusza Morawieckiego. Chociaż dzisiaj go nie ma, bo wyjechał za granicę, jest, ale w jego imieniu dzisiaj spotkanie poprowadzi premier Jacek Sasin.
Panie ministrze, takie pytanie. Kiedy te dokumenty do Unii Europejskiej będą wystosowane? Bo mówimy ciągle o cle. Chcielibyśmy znać konkretne daty. Kiedy będziecie gotowi?
Ja myślę, że jeżeli chodzi o nasze stanowisko, ja chciałbym, żeby to stanowisko było naszych krajów, które tutaj są. Żeby to nie było tylko moje, bo będzie miało większą siłę, bo jeżeli by była to tylko sprawa moja, jeżeli moi odpowiednicy z innych krajów tutaj, które są na tym spotkaniu, nie będą chcieli z racji różnych, bo to są różne, no to ja sam na pewno wystąpię w najbliższych dniach.
Czyli do tej pory Polska nie wystąpiła z takim wnioskiem do Unii?
Panie Michale, ja nie wiem, czy wystąpiła, czy nie. Były pewne wystąpienia, ale ja odpowiadam za siebie.
No dla nas... Czyli oficjalnych dokumentów nie.
Ja odpowiadam za siebie.
To co pan zrobił jako przewodniczący Komisji Rolnictwa w tej sprawie?
Panie Michale,
No bo mówimy tutaj o pewnej sprawczości, której nie widać.
od Wielkiego Czwartku jestem ministrem i będę odpowiadał za to, co...
A był pan jak długo przewodniczącym Komisji Rolnictwa?
Panie przewodniczący, przewodniczący Komisji Rolnictwa nie występuje do Unii Europejskiej w takiej sprawie.
Komisje niezwołane w tej
Panie ministrze,
Dziękuję bardzo.
sprawie, nic nie zrobione.
są informacje, że zboże jedzie. Na jakiej podstawie ma to być? Powiedział pan w piątek, że będzie całkowity zakaz wjazdu zboża do Polski. Na jakiej podstawie?
Jest to porozumienie na razie ustne, ale w piątek będzie, mam nadzieję, podpisane porozumienie z Ze stroną ukraińską, że to Ukraina będzie monitorować, znaczy będzie monitorować razem, ale to Ukraina będzie kontrolować i udzielać licencji na wywóz zboża tym firmom, które będą wywozić tylko i wyłącznie tranzytem.
Na dziś.
Panie ministrze, jeszcze sprawa z województwa polskiego. Prokuratura zamojska wszczęła postępowanie dotyczące trzech firm, które miały kupić zboże ukraińskie sprowadzone jako techniczne, a
Panie redaktor, proszę mnie wybaczyć, nie znam. Proszę mnie wybaczyć, nie znam sprawy i trudno mi odpowiadać sprawy, której nie znam.
Panie ministrze, tak podsumowując, czyli z czym konkretnie, jakie ustalenia zapadły do momentu, dopóki pan stąd wyjeżdża?
Do momentu, kiedy ja tak to odbieram, nie wiem, czy to organizacje potwierdzają, że będziemy solidarnie występować w Unii Europejskiej o to, aby Unia Europejska zmieniła zdanie, jeżeli chodzi o cła od czerwca.
Sytuacja jest taka, że my żądamy zamknięcia natychmiast granicy, opuszczenia i wywalenia tego zboża ukraińskiego na zewnątrz i po cenach ludzkich skupować od rolników naszych.
Panie ministrze, ma pan numer do pana komisarza Wojciechowskiego?
Mam numer do pana.
To proszę zadzwonić i się w końcu z nim umówić, bo jest od tego za to odpowiedzialny.
Nie. Takie żarty to niech pan sobie daruje. Bo nie dość, że pan tu zrobił piękną szopkę, to jeszcze na koniec takie rzeczy. Nie. Te laurki, szkoda, że kwiatów nie było.
Panie Michale, proszę przestać, panie Michale.
Dobra, dzięki.
Jak tam asystent Kowalskiego, obcinaczki kupione, obcinaczki kupione, obcinaczki kupione, ziemia tam
Chodź na salę, chodź na salę, porozmawiamy. Chodź na salę, porozmawiamy. Pokażę swoje.